Halo! Witam wszystkich widzów YouTube'a. Tylko teraz możecie oglądać H jeden Z jeden w swojej pełnej odsłonie. Dlaczego? Ponieważ wcześniej gra wyjebała się ze trzy razy i nie pozwoliła mi do siebie dołączyć. No, nice. Czemu tak już chodzi jak gówno ta gra? Halo, czemu gra chodzi jak gówno? Halo, dzień dobry, chciałem się dowiedzieć czegoś. Menadżer zadań. Nvidia Backend? Co to kurde ma być? Nie wiem, gra chodzi jak gówno. To nie powinno tak chodzić źle. Co robią piłkarze na ulicy? Stoją w korkach. O, już chodzi dobrze. Okej, lecimy do miasta w takim razie. Uuu, tylko... Co to jest za miasto? Bo ja nie wiem, gdzie tutaj są te, wiecie? Nie wiem, gdzie tu są samochody. Ale oczywiście ktoś musiał się zespałnić na, bardziej na dole ode mnie. Tylko ja już szansy na samochód nie mam, moi drodzy. Co to kurwa ma być? No jedziemy sobie najpierw tutaj. Widzieliście? Odbiłem się od powietrza. Do góry nogami w lewo. Gdzie tu jest wejście? Otwieraj się. Dobra, halo, czy tu mamy jakieś przedmioty? Dzień dobry. Nawiedziłem wasz dom. Blue backpack. Weźmy sobie blue backpack. Buty ściągniemy przede wszystkim, no właśnie. W którym się otwierał ekwipunek? W którym się otwierał ekwipunek? Bo mi się nie otwiera ekwipunek. I. Controls. Tab. Aha, czyli gra się kompletnie spierdoliła. No to gratuluję. Ja pierdzielę. Left control, left alt. What the fuck?
Ja nie wytrzymam, moi drodzy, ja nie wytrzymam. Po prostu umrę w którymś momencie. Super. Settings, controls, tab. Dobra, załóżmy sobie helmet. Proszę bardzo, jeden taki hełm ładny. Kibel. Apteczka się przykleiła, kurde, do tego. Do, do ściany. Ktoś ją na gumę przykleił. Na gumy. No, otwieramy sobie. Miejmy nadzieję, że tutaj coś, coś będzie. Jakiś, kurde, konkretny pistolet. No, nie mam, tylko do M dziewięć. Do M dziewięć jest tylko tutaj. Tu też nic nie ma. Dobra, idziemy do góry. Boso, pójdę boso, jak Cejrowski przez świat. Zapierdalam i szukam pistoletów. Halo, military blade. Nie, to nie jest military. Dzień dobry, nic tu nie ma. Dobra, lecimy dalej. Pociągnę za gałkę od drzwi. Drzwi otworzyły się. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze dalej, jeszcze głębiej. Co to kurwa? Aha, dobra. Eee, Helenka, koniec świata! Czekaj, pierdolną ścianką. Jeb na ziemię. Nigdy nie lubiłem tej, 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 ten... Nigdy nie lubiłem tej, tej szafki. Chyba lustro wam nie działa. Już wiemy, dlaczego koniec świata. Lustro dla pani Heleny nie działało. Dobra, lecimy dalej. Nie sądzicie, że tutaj może być trochę zimno w stópki? Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Naprawdę takie rzeczy? Aha, biedno tu. Re- rewolwer. Weźmiemy rewolwera, no czemu nie? Nie będę narzekał na, na ten. Food Mart. Pistolet chyba będzie lepszy. Czekaj, to już sprawdzałem? Nie, chyba nie. W każdym razie sprawdzę. Kibel znowu. Ja pierdzielę, ale zaniedbane te kible. Widzisz, ile tu jest zarazków? Zwykły płyn do czyszczenia toalet nie poradził sobie z tym zadaniem. Natomiast nasz nowy produkt, który nazywa się Zmywacz w chuj, zmyje, tą, zmyje te brudy w kiblu natychmiastowo. Wcześniej używałem innych środków, teraz używam zmywacza w chuj i wszystko działa dobrze. Czyste w mgnieniu oka. Nexos, co ty jarałeś? Gdzie ja do kurde nędzy jestem? H... H siedem. H... Oh fuck. No to mam, powiem wam, przejażdżkę niezłą. No to mam niezłą przejażdżkę, kurde. Zmywacz w chuj. Zmywacz w chuj. Tylko teraz. Za jedyne dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć możesz dostać zmywacz w chuj. Na dodatek dostaniesz jeszcze ścierkę do czyszczenia całego kibla.
A nie ma tu żadnego pistoletu. Znaczy nie ma tutaj żadnych tych kurde pistoletów, karabinów, nie ma żadnych tych. Pewnie będę biegał jak, taka, jak takie Bambi kurde jelonek. Dobra. What? Kurwa, no nie wierzę, wiedziałem, że tu będzie siedział jakiś frajer. No kurde, w kościele w kiblu siedział, no! O, gratuluję, siedziałeś w kościele w kiblu. A, no cześć, cześć Grisu. Co ty jarałeś? Nic nie jarałem. Ach, ty psie. Gra jest fajna, ale ty nie umiesz w nią grać. Ja nie umiem w nic grać, zauważyłem. Tylko ludzie, którzy... Tylko ludzie, którzy grają w tę grę, umieją w nią grać. Tylko oni mogą w nią grać. Jak umiesz w nią grać, to możesz w nią grać. Jak nie umiesz, to nie możesz grać, bo nie możesz grać, nawet nie możesz się uczyć grać w nią. Nie. No nieźle. Let's go. Umiem Ebola Room dobrze robić, na przykład. Dobra. Teraz zobacz, zadziwię cię, stary, zadziwię cię. Popatrz, podrę sobie czapkę, podrę sobie bandanę, zrobię z niej sobie bandaż, wyrzucę buty i będę prosem. Zmywacz w chuj wygrał. No właśnie, zaraz. Użyj zmywacza w chuj. Zaraz użyję zmywacza w chuj, aby ci wyczyścić mordę. Czy jesteś gotowy, aby zaaplikować ci zmywacza w chuj? Stój, nie ruszaj się.
Shut the fuck up, all of you, you little nasty.
Dobra, wybierzemy ciebie. Proszę bardzo, zmywacz w chuj.
Come and eat me. I will beat you. I will beat the shit out of you. I am a German. All Germans put their hands up and run, run, run. All Germans put their hands up and run, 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 run. All Germans put their hands up and run, run, run.
All Germans are Hitler.
Their hands up and run, run.
Hitler! Shut up, Hitler!
And run, run, run. All Germans put their hands up and run, run,
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır?
Hitlers, shut up!
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır?
Gimolek jest w grze.
Çiçekler gidermiş baban, annem
All Germans put their hands
Nie. Ściereczkę ścieram w chuj. Ścieram w chuj, no właśnie. To jest dobra ściereczka. Co ty biegasz tutaj? Nie dlaczego gra chodzi jak gówno, moim zdaniem. Hop, hop. Wow! Wow, leci w kosmos!
Alle Loser, alles. Ihr zwei, ja, ihr braucht euch hier gar nicht so hinstellen.
Wow.
Ihr seid
Ja chcę takie dwa. <laughs>
Zusammenschlagen.
Ty też za, znaczy ty też za bardzo lubisz zwierzęta? <laughs> Ale wrzut pomówił. Hmm. Gdzie ja jestem? O, jest i moje ulubione osiedle. Lecimy.
W dół pikujemy, pikujemy w dół, lecimy szybko. Czekaj, ja zawsze muszę tak wysoko ten startować, a niektórzy tak, tak nisko zaczynają i od razu mają dostęp do wszystkiego, co jest zajebiste. Znaczy się trzęsie ekran, trzęsie się ten ekran. Chodzi jak gówno, bo to alpha. Ale wcześniej tak nie chodziło. Czy w ogóle gówno chodzi? No oczywiście, no tutaj raz koleś. Koleś wylądował w willi, dlatego ja już nie idę do willi. Patrzcie, widzicie, jest tam koleś. Nie, nie lubię takich bitw, bitew. Blue backpack, no się zajebiście. No halo, dzień dobry. No co tu mamy? Military backpack? Tam military backpack, dobra. Już. Mamy już pistolety. A ja nie mam nic, będę rzucał w nich czapką. Ło, otwieraj się! Kurwa, łuk. Lepsze to niż nic. Hmm. Unpack. Biegał z łukiem. Jak prawdziwy hunter. To jest czapencja. Dobra, to jest to. Dobra, napierdzielamy do kolejnego domku. Aaaa! Nie bić mnie, dobra, włazimy tutaj. Czy coś tu będzie? Jak zwykle, nic! Całe nic. Świetnie. Hmm, jakiś kurde gówno grana. O nie, jest, jest, jest pistolecik. Dobra, bierzemy sobie. Zbieramy. Przeładujemy. To jest ten pistolet, który strzela tak niecelnie, że to kurde jest... To, jest, to się powinien nazywać Stormtrooper Pistol. To Gimol dureń. Gimol durniu! Czy ty, czy cię pojebało?
Jestem Gimolek i stream huntuję, dlatego dostaję bana na, na czacie. Ech. Dobra, nie mam, nie mam już ochoty. Nie mam już ochoty. Zajebał mnie Gimolek. Stream huntował mnie. Gimolek, tyle ci pokażę. Mm. Mm, gratuluję, Gimolek. Dedłem w chuj. No niestety, umarłem. Gimolek, mogę do niego napisać? Okej, message. Jesteś szmatą i cię banuję. Nara, frajerze. Fraj... Czekajcie. Frajerze. Okej, dobra. Nic mnie nie obchodzi twoje tłumaczenie, wyłazimy z tej gry. A, bo zaraz na Naruturu Turu zaraz będzie. Eee... Dobra, czekajcie, zrobimy sobie chwil, chwilkę przerwy, ja se wstanę od kompa, bo, bo tak siedząc przy komputerze to można naprawdę umrzeć.